Renata Karaś i Monika Tomczak z 7C przyjaźnią się od początku roku. Dziewczyny lubią jeść i nie przejmują się złośliwymi uwagami koleżanek.
Mówisz tak, bo nie jesz pączka, a z pączusiem nic się nie równa.
Nawet kremówka?
No chyba, że kremówka.
Renata od dawna marzyła o tym, by zapisać się do grupy cheerleaderek. Dziewczyna cieszy się, bo zespół ogłosił nabór do drużyny.
Chyba najpierw powinnaś schudnąć, bo z twoją tuszą masz większe szanse dostać się do drużyny sumo niż cheerleaderek.
Odbiło ci, jak ty się do niej odzywasz.
Co się tak burzysz? Przecież Renata wie, że to sama prawda.
Prawdą jest to, że boisz się, że mnie przyjmą, a ty odpadniesz. Idę się wykreślić z tej listy do cheerleaderek.
Co? Nie możesz. Marzyłaś o tym od początku roku.
Ale czas spojrzeć prawdzie w oczy. Z tym wyglądem nie mam szans dostać się do ich drużyny.
No a ja, żeby umówić się z Nikodemem.
Dziewczyny.
No to przykre, ale taka jest prawda.
Monika postanowiła się odchudzać i zamierza znaleźć dietę, która pozwoli osiągnąć jej ten cel.
Muszę, inaczej Nikodem nigdy się ze mną nie umówi.
To ja odchudzam się z tobą.
Ekstra, we dwie nam będzie raźniej.
No dobra, a znasz jakąś fajną, rozsądną dietę?
Na rozsądną dietę nie mam czasu, bo inaczej ten kościotrup zwinie mi Nikosia sprzed nosa.
No, ja mam casting jutro, więc też wolałabym coś, co zadziała szybko.
Szybko, czyli do jutra? Chcesz schudnąć do jutra? Jakim cudem?
Fakt, to będzie mega trudne.
No chyba, że od razu przestaniemy jeść.
Ale i tak głodząc się do jutra nie schudniecie.
W takim razie musimy się wspomóc środkami na przeczyszczenie.
Nie, to jest już kompletnie idiotyczne.
Nie, spoko pomysł. Przynajmniej brzuchy nam zejdą, a to już coś.
Monika i Renata z 7C chcą błyskawicznie się odchudzić, więc od wczoraj nic nie jedzą i coraz gorzej się czują.
Całą noc śniły mi się kiełbaski, torty, jeszcze kebaby.
Przestań w huku mówić o jedzeniu, dobra?
Hej, hej. No dobra, nie krzycz. Po prostu jestem taka głodna, że już mnie mdli. Myślałam, że zemdleję w autobusie.
No ja też, a w dodatku ledwo żyję, bo północy przesiedziałam w toalecie.
Ja tak samo. A ćwiczyłaś układ?
Gdzie w toalecie? Żartujesz?
Proszę, zjedz moją kanapkę.
Przestań mnie łamać!
Ja cię nie łamię, tylko uważam, że to całe głodzenie się jest chore. Proszę, zjedz to.
Nie chcę!
Ale ja chcę. Sorry, ale dłużej tak nie dam rady. Renata, słabo ci? Renata. Renata.
Renata!
Renata!
Pomocy!
Ej, co się stało?
Renata zasłabła.
No to trzeba iść po pomoc.
Zostaniesz z nią?
Tak, jasne, lećcie. Renata.
Usiądź, napij się jeszcze troszkę, tak?
O rany, casting!
Nie pójdziesz na żaden casting. Wybij to sobie z głowy, proszę cię, napij się jeszcze trochę. Monika mi powiedziała, że ty od wczoraj nic nie jadłaś. Czy to jest prawda?
Tak, bo chciałam szybko schudnąć.
Dziecko, dziecko, jak tak można? Przecież ty jeszcze rośniesz, przecież ty się rozwijasz. Twoje ciało i mózg potrzebuje energii, rozumiesz to?
Teraz to czuję.
I co, będziesz już jadła?
Tak, obiecuję.
Tak?
I co ja najlepszego zrobiłam? Przez tą głupią głodówkę przegapiłam casting. Jakbym zamiast tego poćwiczyła układ, miałabym szansę, a tak to wszystko zawaliłam.
Monika bardzo przeżywa, że jej przyjaciółka zasłabła z głodu i odwodnienia.
Hej Monika! Uśmiechnij się, przecież z Renatą wszystko okej.
Wiem, tylko że to moja wina, bo to ja wymyśliłam tę głodówkę.
Ale po co?
No bo ja też chciałam schudnąć, tylko że wymiękłam.
Przecież super wyglądasz.
Tak myślisz?
No pewnie. No, przepraszam.
Spoko.
No to w sumie mam pytanie, czy poszłabyś ze mną po szkole do kina?
Jasne. To znaczy spoko.
Okej, to do później.
Na razie. Nie wierzę, że Nikodem się ze mną umówił, mimo tego, że nic a nic nie schudłam. A do tego powiedział, że mu się podobam. Czyli wcale nie uważa, że jestem za gruba. Mega!
Renata czuje się już dobrze. Razem z Moniką przyrzekły, że już nigdy nie dadzą sobie wmówić, że są grube.
Są wyniki naboru. Żal ci?
Cheerleadery? E tam, spróbuję w przyszłym roku. Gratuluję!
Spadaj.
O rany, nie mów, że się nie dostałaś.
Zamknij się, grubasko.
Czyli jednak jest jakaś sprawiedliwość na tym świecie.
Wiecie, dziewczyny, że jesteście najlepsze?
Tak.
Dobra, pakt. Nigdy w życiu nie pozwolimy, żeby czyjeś głupie i złośliwe opinie nami rządziły i nas dołowały.
Jasne.
Jasne.